Und der Herr möchte sagen,
Pan chce powiedzieć:
Europa, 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 hör mir zu.
Europo, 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 posłuchaj mnie.
Europa, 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 hör auf meine Stimme.
Europo, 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 posłuchaj mojego głosu.
Europa, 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 ihr schaut hierhin, dorthin, rechts, links, in den Norden, in den Süden, in den Osten, in den Westen, aber du nicht auf mich.
Europo, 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 rozglądasz się to tu, to tam, w prawo, w lewo, na północ, na południe, na wschód, na zachód, ale nie patrzysz na mnie.
Aber ich werde die Aufmerksamkeit Europas wieder auf mich lenken, sagt der Herr.
Ale ja będę odwracał uwagę Europy znów na siebie, mówi Pan.
Ich werde anfangen, in Europa Dinge zu tun, die auch viele Menschen in hohen Positionen zum Staunen bringen werden.
Zacznę robić takie rzeczy w Europie, które wielu ludzi na wysokich pozycjach zadziwią.
Weil ich werde sie nicht tun durch die cleveren, großen, wichtigen Leute in wichtigen Positionen.
Ale nie będę tego robić przez mądrych, dużych, ważnych ludzi na wysokich stanowiskach, ale będę to robić przez moją tajemną armię, którą właśnie na to przygotowałem.
Ich werde sie tun durch meine Geheimarmee, die ich bereits vorbereitet habe. Der Herr möchte sagen, ich habe in den letzten Jahren unwahrscheinlich viel gewirkt in den Herzen meiner Kinder.
Pan chce powiedzieć, że w ostatnich latach zrobiłem niesamowicie dużo w sercach moich dzieci.
Ich habe in den letzten Jahren unwahrscheinlich viel getan im Untergrund, was nicht sichtbar war, was für andere Menschen gar nicht so aussah.
W ostatnich latach zostało dużo zrobione w podziemiach, co było niewidoczne, czego inni ludzie zupełnie nie widzieli, ale wiele z moich dzieci w Europie pozwoliło mi w ostatnich latach po prostu w ciszy, w tajemnicy, w spokoju, w trudnościach, w ukryciu działać w ich sercach.
Aber viele meiner Kinder in Europa, die haben mir erlaubt, in den letzten Jahren einfach im Stillen, im Geheimen, im Ruhigen, im Schwierigen, im Versteckten, in ihrem Herzen zu wirken. Und der Herr möchte sagen, nehmt diese Zeit nicht als etwas Verschwendetes ein.
I Pan chce powiedzieć, nie odbieraj tego czasu jako coś zmarnowanego.
Seht sie nicht als eine Zeitverschwendung an, die Zeit der Verborgensein, die Zeit des Verstecktseins, die Zeit du mit deinem Jesus zu Hause, die Zeit, wo du dich alleine gefühlt hast und nicht mehr gewusst hast, ja, was mache ich eigentlich, wohin geht's?
Nie patrz na to, że to strata czasu. Czasu pracy w skrytości, czasu w ukryciu, czasu, gdzie jesteś w domu z Jezusem, w którym czułeś się samotny i nie wiedziałeś, co robić, gdzie pójść.
Aber während dieser ganzen Zeit hat der Herr in deinem Herzen gearbeitet, der Herr hat Dinge in deinem Herzen wieder in Einklang mit seinem Herzen gebracht.
Ale podczas tego całego czasu Bóg pracował w twoim sercu, aby rzeczy w twoim sercu przyniosły zgodę z Jego sercem.
Und der Herr möchte sagen, und das ist das, was ich in Europa geplant habe, dass ich meine Kinder im Verborgenen zubereiten konnte, damit dann in der Öffentlichkeit sichtbar wird, wie groß und wie herrlich ich doch bin.
I Bóg chce powiedzieć, że to jest to, co planowałem w Europie, aby moje dzieci w ukryciu mogły być przygotowane, by publicznie było widać, jak wielki i wspaniały jestem.
Der Herr möchte sagen, Europa wird wieder auf mich schauen, weil durch meine Kinder ein Wirken entstehen wird in Europa, das Europa bis jetzt noch nicht gesehen hat.
Bóg chce powiedzieć, że Europa będzie na powrót patrzeć na mnie, ponieważ przez moje dzieci wydarzy się w Europie coś, czego Europa jeszcze nie widziała.
Die Kleinsten, die Unscheinbarsten, die gedacht haben, sie haben keinen Wert, sie können nichts und sie sind nichts, die werden plötzlich Worte aussprechen, die Leben bringen.
Najmniejsi, najbardziej niepozorni, którzy myśleli, że nic nie znaczą, nic nie potrafią, są niczym, będą nagle wypowiadać słowo przynoszące życie.
Europa wird es gar nicht schaffen, an mir vorbeizugehen und an dem vorbeizugehen, was ich durch meine Kinder tue.
Europa nie będzie w stanie przejść obok mnie i obok tego, co robię przez moje dzieci.
Und ich sehe auch, wie der Herr das Augenmerk von wichtigen Personen in verschiedenen Bereichen in Europa auf die Christen lenken wird.
Widzę też, jak Pan zwraca uwagę ważnych osób w różnych regionach Europy na chrześcijan. Widzę, jak Pan będzie dotykał serca różnych polityków, którzy mieli zatwardziałe, uparte serca, ale nagle zauważyli, że Bóg robi coś w ich sercach.
Ich sehe, wie der Herr Herzen berühren wird von Politikern, die einfach ein verhärtetes und ein verstocktes Herz hatten. Aber plötzlich merken sie, dass Gott etwas tut am Herzen und er klopft an der Türe ihres Herzens und sie werden dem zuhören.
On puka do drzwi ich serc i oni będą Go słyszeć i będą Mu otwierać. Pan będzie tworzył połączenia, które tylko On może stworzyć, połączenia między kluczowymi ludźmi i najprostszymi chrześcijanami, którzy widzieli sami siebie jako bardzo proste dzieci Kościoła.
Sie werden dem aufmachen. Und der Herr wird Verbindungen schaffen, die nur er schaffen kann. Verbindungen zwischen Schlüsselpersonen und einfachsten Christen, die sich selbst als ganz einfache Kinder Gottes gesehen haben. Und durch diese Verbindungen, durch diese göttlichen Verbindungen, wird die göttliche Strategie auch in wichtige strategische Ebenen kommen.
I przez te połączenia, Boże połączenia, Boża strategia będzie wchodziła na ważne strategiczne poziomy.
Und der Herr möchte sagen zu seinem Volk, hört auf, euch gering zu achten, ihr seid nicht gering.
I Pan chce powiedzieć swojemu ludowi, przestańcie uważać się za maluczkich, nie jesteście nimi.
Hört auf, die Lösung eurer Probleme in irgendwelchen weltlichen Institutionen zu suchen.
Przestańcie szukać rozwiązań waszych problemów w jakichkolwiek instytucjach na świecie.
Lernt einfach nah an meinem Herz zu leben, denn da werdet ihr genau das finden, was ihr braucht und was ihr auch hören müsst.
Nauczcie się polegać na moim sercu, bo tam znajdziecie dokładnie to, co potrzebujecie i co musicie słyszeć.
Und ich sehe, wie der Herr so richtig lächelt.
I widzę, jak Pan się uśmiecha, stoi tu z wielkim, rozpływającym się uśmiechem na twarzy.
Der Herr steht da mit einem riesengroßen, so einem richtig verschmilzten Lächeln auf dem Gesicht. Und er sagt, die Überraschung für den Feind, die wird meine Geheimarmee sein, die ich im Stillen, im Ruhigen, im Verborgenen zubereitet habe.
I mówi, że zaskoczeniem dla przeciwnika będzie ta moja tajemna armia, którą przygotowałem w ciszy, w spokoju i w ukryciu.
Und plötzlich werden sie aufstehen, wie aus dem Nichts heraus wird eine Schar aufstehen.
I nagle oni powstaną, jak z niczego, powstaną głośno i będą podążać za barankiem, który został zabity.
Die werden dem Lamm folgen, das geschlachtet war. Die werden Jesus folgen mehr als alles andere.
Będą podążać za Jezusem bardziej niż za kimkolwiek.
Und die werden auch von dem Feind nicht antastbar sein, weil sie gelernt haben, was es bedeutet, mit Gott verborgen zu sein und mit Christus verborgen zu sein, im Schatten des Allerhöchsten zu leben.
Nie będą obciążeni przez wroga, ponieważ nauczyli się, co to znaczyć być ukrytym w Bogu i żyć ukrytym w Jezusie w cieniu Najwyższego.
Die werden in dieser intimen Verborgenheit mit dem Herrn leben und daraus werden sie das tun, damit sie dieser Welt auch wirklich ein Licht sein können.
Będą żyć w tej intymnej, skrytej relacji, będą to czynić, aby w tym świecie być prawdziwym światłem. Pan Bóg mówi, że weźmie to światło, umieści w najwyższym punkcie, żeby Europa mogła zobaczyć, że wciąż ma światło, które świeci.
Und der Herr sagt, ich nehme das Licht und ich stelle es wieder auf einen hohen Punkt, damit Europa sehen kann, dass ich immer noch ein Licht habe, das leuchtet. Macht euch keine Gedanken, macht euch keine Sorgen, macht euch keinen Stress um die Dunkelheit, die immer dunkler und immer finsterer wird, sondern seid euch gewiss, dass ich dabei bin, euch zuzubereiten als ein grell, als ein hell, als ein ganz großartig scheinendes Licht hier in diesem Kontinent.
Nie martwcie się, nie stresujcie się, że ciemność staje się coraz mroczniejsza i coraz ciemniejsza. Ale bądźcie pewni, że ja jestem obok, żeby was przygotować jako wspaniałe, świecące światło tutaj, na tym kontynencie.
Herr, wir geben uns dir hin.
Panie, oddajemy się Tobie.
Sag dem Herrn, Herr, ich will Teil sein von dem, was du in Europa tust.
Powiedz Panu, Panie, chcę być częścią tego, co robisz w Europie.
Sag's ihm, drück's mit deinen eigenen Worten aus.
Powiedz Mu swoimi słowami, Panie, chcę być częścią tego.
Sag, Herr, ich will auch Teil sein dieser geheimen, versteckten Armee. Mach mit mir, was du willst.
Zrób ze mną, co chcesz.
Bereit mich vor, bereit mich zu, was immer du willst, Herr.
Przygotuj mnie, przygotuj mnie do tego, co chcesz.
Hier bin ich.
Tutaj jestem.
Mehr braucht er gar nicht.
Nie potrzebuję nic więcej.
Was immer du willst, Herr, hier bin ich. Mehr braucht er gar nicht.
Cokolwiek chcesz, Panie, tu jestem. Nie potrzebuję nic więcej, nie potrzebuję więcej, nie potrzebuję wielkich pomysłów, tylko ludzi, którzy mówią, Panie, cokolwiek, gdziekolwiek, kiedykolwiek, jakkolwiek, tu jestem.
Er braucht nicht mehr, er braucht nicht Cleverheit, große Ideen. Er braucht nur Menschen, die sagen, Herr, was immer, wo immer, wann immer, wie immer, hier bin ich. Und der Leib Christi wird wieder wahre Einheit leben.
I ciało Chrystusa będzie żyć prawdziwą jednością.
Der Leib Christi wird Einheit leben, so wie es zwischen Jesus, Vater und dem Heiligen Geist ist.
Ciało Chrystusa będzie żyć w jedności, tak jak to się dzieje między Jezusem, Ojcem i Duchem Świętym.
Und der Herr möchte sagen, die Einheit im Himmel zwischen Vater, Sohn und Heiliger Geist ist die Einheit, die meine Gemeinde in Europa widerspiegeln wird.
Chcę powiedzieć, że jedność w niebie pomiędzy Ojcem, Synem i Duchem Świętym jest jednością, którą Kościół w Europie będzie odzwierciedlał.
Einzigartig verschieden, aber dennoch eins.
Unikalny, różnorodny, niemniej jednak jeden.
Einzigartig verschieden, aber dennoch einem Ziel nachfolgen.
Unikalny, różnorodny, ale podążający za celem.
Oh Jesus, du bist so genial.
Jezu, Ty jesteś tak genialny.
Danke.